Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na filmik, w którym wspólnie razem będziemy wysiewać na rozsadę cebulę. Jeżeli się nie znamy, cześć, jestem Basia. Na moim kanale dowiecie się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam na inne filmiki, zapraszam na wspólne wysiewanie, przykładowo selera, bakłażana, zapraszam na rozpoczęcie uprawy z rozsady batatów, zapraszam również na filmik, w którym opowiadam, co sprawdziło mi się w poprzednim sezonie właśnie przy tworzeniu własnych rozsad. Jest to taki filmik dla osób początkujących, a w dzisiejszym odcinku będziemy wysiewać cebulę. Wysiewamy cebulę tak wcześnie, ponieważ jest to roślina, która, żeby osiągnęła dany, pożądany przez nas wielkość, wymaga jednak bardzo dużo czasu, cierpliwości. Kiełkuje, tak myślę, od około 2 tygodni do 3, w zależności od temperatury panującej w pomieszczeniu. Jeżeli jest temperatura wyższa, około 22 stopni, to myślę, że to będzie krócej niż 2 tygodnie. U mnie w poprzednim roku właśnie tak było, wcale nie tak długo kiełkowała, ale dla przypomnienia, aby uprawa udała się właśnie w takich pomieszczeniach ciepłych, to musicie to dobrze przemyśleć, bo jeżeli ktoś już siał cebulę, to wie, że ona dość często mocno się wyciąga, bardzo szybko rośnie i niekoniecznie jest to dla niej dobre właśnie w pomieszczeniach z wysoką temperaturą. U mnie w poprzednim roku była na balkonie i ona była tak na balkonie, myślę, że już od marca. Tak, chyba tak. Więc jak widzicie, cały luty, bo na pewno wysiewałam też ją tak wcześnie jak w tym roku, była jednak w mieszkaniu, było ciepło, była tak jakby w najchłodniejszym, starałam się ją miejscu dać, ale z tym to różnie bywa, zwłaszcza w blokach. Więc musicie o tym pamiętać, że jest potrzebna niższa temperatura, niższa. Najlepiej, żeby całą uprawę przeprowadzić od momentu tak wykiełkowania i wypuszczenia dwóch pierwszych listków tych szczypiorków i do chłodniejszego miejsca około 15 stopni Celsjusza, więc no nie każdy ma takie warunki, oczywiście musi tam być dużo słońca, więc musicie o tym też pamiętać, żeby się roślinki nie wyciągały. No u mnie jest jak jest, będę ją wynosić na pole i tak hartować w momencie, kiedy na polu zrobi się wystarczająco ciepło. Nie od razu tam w plus 6, ale jak będzie 10-15 stopni. Na balkonie zawsze troszkę cieplej, bo tutaj trochę świeci jednak słońce. Można też przykryć agrowłókniną. To będzie tak właśnie wynoszone przeze mnie. Na noc raczej będę chować w marcu do środka, jeszcze do domu.
Bo jednak boję się, żeby to nie zmarzło, zwłaszcza jeżeli te roślinki będą malutkie. Ja będę wysiewała, już Wam pokażę kilka różnych odmian, zarówno cebuli siedmiolatki, szczypiorku, jak i zwykłej cebuli. Jest też gdzieś szalotka. I powiem tak, jeżeli wysiewacie pierwszy raz cebulę, tak ja miałam w tamtym roku i nie jestem zadowolona z rezultatów, jakie osiągnęłam w uprawie tej cebuli. Więc jeżeli chcecie mieć ogromne zbiory, liczycie na pełen sukces, to ja polecam kupić cebulę dymkę. I ja taką cebulę dymkę będę kupować, na pewno duże ilości i to zwłaszcza na niej skupię się na uprawie, sadzeniu do gruntu, pielęgnacji. Tą cebulę wysiewam, bo chcę spróbować jeszcze raz. Też się postaram nią zająć lepiej niż w poprzednim sezonie. Mam nadzieję, że mi się to uda. No i zobaczymy, czy wyciągnęłam jakieś wnioski z uprawy z poprzedniego sezonu. Później pokażę Wam, jak wygląda moja cebulka pędzona na szczypior. Jest też filmik na kanale, taki przypominający dla zapominalskich, że teraz też można jeść fajny szczypiorek z cebulki i właśnie mieć go w domu. Tutaj sobie jak zwykle trochę nagrądziłam. Będę Wam po kolei pokazywać, jakie odmiany sieję. I tak, można siać na różne sposoby. Można siać w butelce i to będzie tak zwany siew zimowy i ta butelka przykładowo zostaje na zewnątrz i ja tak wysiewałam. Jest filmik na kanale o siewie zimowym warzyw oraz bylin, więc na niego, kto ciekawy, co tam wysiewałam, to zapraszam. Dla mnie jest to test, eksperyment, więc ja próbowałam. Można wysiewać do takich pojemników jak ja, po jakichś owocach, warzywach ze sklepu. I powiem szczerze od początku, czym wyższy pojemnik, tym lepiej, bo system korzeniowy cebul jest niestety lub stety bardzo głęboki. Ja w poprzednim sezonie zrobiłam gdzieś zdjęcie, gdzie system korzeniowy cebul miał 40, może nawet więcej centymetrów, gdzie byłam w takim szoku, bo cebulka jako sama roślinka była naprawdę mała, ale system korzeniowy miała przeogromny. Więc musicie o tym pamiętać, czym wyższy pojemnik, tym lepiej. Mogą to być doniczki P9, nie ma problemu. Ja wysiewam raczej tak na początku rzutowo. Nie planuję tych cebul pikować, a pewnie by się im to przydało. Planuję za to troszkę częściej je nawozić czymś naturalnym w tych doniczkach, żeby jednak miały składniki pokarmowe. Dość żarłoczne są to roślinki niestety.
I żeby urosły takie duże, potrzebują no właśnie dużo czasu, dużo energii i dużo składników pokarmowych, które musimy im zapewnić. Zwłaszcza, że jeżeli będzie ich dużo w tak małym pojemniku, no to będą te substancje znikały bardzo szybko. Ale już teraz będziemy wysiewać. Mam znaczniki, mam akurat teraz takie dzisiaj. Podpisane jest, jaka to jest roślina, data wysiewu. Jeżeli wysiewacie dużo mniej, to jeżeli Was data tak nie interesuje, to oczywiście nie ma problemu. Ale ważne jest, żeby napisać, co w ogóle rośnie, żeby później nie pomylić cebuli z na przykład porem, albo konkretnej odmiany ze szczypiorkiem czy czymś innym, z inną cebulą. No więc wysiewamy. Ja sobie podzielę, mam 3 takie pojemniki. Cebul mam dużo, więc zastanawiam się, jak to podzielić. Na pewno szczypiorek będzie wysiany ze szczypiorkiem, cebula siedmiolatka z kolejną siedmiolatką i na przykład z cebulą uzyskanych nasion moich, a te dwie cebule, na których chyba najbardziej mi zależy, wysieję też wspólnie razem. Więc zaczniemy sobie od szczypiorków. Wysiewam teraz, chociaż tu na opakowaniu no, zalecają przykładowo wysiew trochę później, marzec, może jeszcze później. Można wysiewać też wprost do gruntu. Ja wysiewałam ten szczypiorek wprost do gruntu. Już Wam pokażę, jaka to jest odmiana u mnie. I niestety nici z tego wyszły. Także o, taka była moja rozsada. Jest to szczypiorek Bohemia. Tak, trochę ucięłam napis, ale tak, tu mamy ten szczypiorek. I już szukam sobie znacznika. I tu mam jeden przykładowy. Zobaczymy, jak te znaczniki będą się sprawdzać u mnie. I drugi szczypioreczek, szukamy znacznika. Piszcie, czy wy wysiewacie w tym roku właśnie cebulę na rozsadę, czy jednak nie. I wiecie co? Bo ten pojemnik jest taki duży. Szczypiorku raczej dużo mi nie potrzeba, więc dodamy coś jeszcze. Dodamy jeszcze 5 swoich groszy. Może tą szalotkę. Jako takie drugie miejsce, w którym będzie ona wysiana, bo jednak na niej zależy mi najbardziej. Zaczniemy sobie od szczypiorków. Wysiewamy na głębokość około 1-1,5 cm.
Fajnie jest pierw wysiać nasionka, to znaczy wysypać na ziemię, która była wcześniej trochę ugnieciona, żeby to wszystko nie fruwało, nie zatopiło się tak szybko w momencie, kiedy będziemy podlewać. Tak wyglądają nasionka. Fajne, malutkie, ładne. Więc ugniatamy. I tak, ważne, pamiętajcie o tym i chyba od dzisiaj zacznę to na każdym filmiku powtarzać, więc ci, co wiedzą, no to z góry przepraszam, aby w doniczce było ziemi na fula, że tak powiem. Ważne jest, żeby właśnie ta roślinka miała dużo ziemi, więc dajemy dużo podłoża i nie, że doniczka jest w połowie wypełniona, w połowie pusta, tylko naprawdę sypiemy dużo, nie przejmujemy się potem, przysypiemy tą półcentymetrową warstwą ziemi i będzie po prostu doniczka wypełniona bardzo wysoko. Ta ziemia jeszcze opadnie, ona się sama z siebie ubije, te roślinki też będą z niej pobierać, więc to wszystko jeszcze się zmniejszy. Kolejna ważna rzecz, jeżeli wasze rozsady są na parapecie, to proszę Was, aby te roślinki, te doniczki były powyżej lub na równi z oknem, z ramą okna, bo bardzo często widzę zdjęcia, chwalicie się, no super wasze roślinki wyglądają, tylko wyjaśnijcie mi, dlaczego w 80% przypadków te doniczki są poniżej ramy. To jest kilka centymetrów. Wasze doniczki są niższe niż rama okna, więc to jest kilka, tak 5, nawet nieraz do 10 centymetrów, w zależności jakie macie malutkie doniczki. I tego okna, to okno zasłania świat tym roślinkom. Więc już teraz uczulam, podkładajcie coś pod te doniczki. Możecie położyć inne doniczki, puste pudełka, pudełka po butach, klocki, no cokolwiek, byle było wyżej. Żeby te roślinki od razu miały dostęp do światła już jako malutkie siewki. Drugi to będzie szczypiorek czosnkowy. Chcę go w końcu mieć. W tamtym roku był wysiewany i to nawet wprost do gruntu. No i co? Też go na działce, ja go nie widziałam. Więc no, 3 razy sztuka. Chyba ze 2 razy już go wysiewałam. Bo to jest bardzo fajna odmiana. Zwłaszcza, że właśnie ta wersja czosnkowa mnie najbardziej interesuje. Tu są trochę już większe nasionka. Oj. Więc wysieję sobie tu. Jeżeli chodzi o uprawę szczypiorku, no to będzie się trochę różniła od uprawy cebuli, bo jednak cebula pasuje, żeby później była na przykład pojedynczo, miała trochę więcej miejsca, a czosnek jednak może sobie rosnąć w grupce, wcale nie potrzebuje Moim zdaniem pikowania. Później do gruntu w trochę większych odstępach się to posadzi. Będzie taka trochę rozsada rwana, ale powinno wszystko fajnie wyjść. Przy cebuli, jeżeli od początku chcemy mieć dużą, no to najlepiej by było po wyrośnięciu tych cebulek teraz, po wykiełkowaniu, po czekaniu, żeby miały takie ładniejsze te listki i pikowaniu. Ale ja pikować w tym roku nie będę. Tu mam szalotkę. Trochę tych nasionek zostało, więc może w tym sezonie wysieję już wszystkie. Tak samo czarne jak wszystkie inne. Wysiewam dużo. Potem to dużo wzejdzie. I teraz jeszcze Wam powiem, dla osób, które nie wiedzą, jak taka cebula rośnie na początku. W związku z tym, że nasionka są czarne, więc ja Wam powiem, jak to wygląda, bo nie wszyscy wiedzą. Na początku, no tak po prostu wychodzi taki malutki szczypior i często ten szczypior będzie tak jakby podwójny, to znaczy tak jakby załamany. On się w pewnym momencie wyprostuje i nagle z takiej małej roślinki urośnie drugie tyle, no bo dojdzie tyle centymetrów tych, których były po prostu zagięte. I później na samym końcu, na samej górze tego szczypioru wypuszczonego może być takie coś malutkie czarnego. Może to wyglądać, nie wiem, jakby zaczęło coś gnić, nie wiem, no różne <laughs> wizje ludzie mają, a tak naprawdę to jest tylko i wyłącznie nasionko, które sobie później samo spadnie, więc nie przejmujemy się tym. Fajnie, że cieszymy się, że nasza cebula rośnie, a to, że jeszcze nasionko jest, to ono sobie naturalnie odpadnie samo i będzie super, zobaczycie. Tutaj mam ziemię, którą będę teraz przysypywać. Mam ziemię z dodatkiem kompostu i dodatkiem perlitu. W poprzednich odcinkach wysiewałam roślinki, przykrywając je samym kompostem. Teraz trochę zmieniam strategię. Nie, że mi się tamta nie podoba, ale chcę spróbować tak, jak to będzie wyglądało. I co? Wszystko przykryte, ugniatamy i teraz musimy podlać. A jeszcze pamiętamy, żeby nasze doniczki fajnie jakby miały odpływ, czyli dziurki pod spodem. Wszystko podpisane, wysiane i teraz możemy już podlewać. Na początku podlewamy delikatnie, żeby te nasionka się nie pozapadały zbyt głęboko, nie pogubiły.
Teraz tu sobie wysieję cebulę kolejną. Mam tu cebulę tę White Lisbon. Też w tamtym roku ją miałam, bo to są, przeważnie mam nasionka właśnie z poprzedniego roku. I dopiszę sobie znacznik z szalotką. I tutaj będzie cebula z moich nasion, cebula ta White Lisbon. Dobrze, ja tą nazwę wymieniam, żeby potem nie było. Tak. I szalotka. Ja cię zawsze zaczynam i brakuje mi, muszę chyba zacząć od tyłu te nazwy pisać. Wtedy nie braknie mi miejsca przynajmniej na tych moich znacznikach. Powiem Wam, że te znaczniki wyglądają dobrze. Dlaczego plastik, a nie papier lub inne takie delikatniejsze tworzywo? Ponieważ papier pleśnieje. Pamiętajcie o tym, że nie warto, albo drewno, to też pleśnieje, więc nie warto w ogóle zaczynać, no ani papier, ani karton, nie, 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 jeszcze raz nie. Jeżeli dopiero zaczynacie, ja wiem, że to jest fajne, pro, eko, ekologiczne, ale moja wersja wcale nie jest gorsza, bo używam butelek po wodzie, które wycinam sobie na spokojnie. Tą szalotkę jeszcze raz. Zobaczymy, ile tego urośnie. Nie wiem. W tamtym roku naprawdę wysiewałam dużo, dużo potem padło, a potem na działce to już się pogubiło. Bo były po prostu malutkie te roślinki. W tym roku trochę ich przypilnuję, ale też nie gwarantuję sobie sukcesu. Teraz to będzie ta Lisbon. Tu mam podpisaną, dobra. Jeżeli macie swoje nasiona wyzbierane, to piszcie z jakich odmian, albo jeżeli uprawialiście właśnie ze swoich nasion, to piszcie, jak ładnie Wam wszystko kiełkowało i urosło. Tu jest kolejna cebula. Nasionka wyglądają praktycznie tak samo. Te cebulki na początku no też będą wyglądać identycznie wszystkie. Takie malutkie szczypiorki. Później trochę podrosną, będą cienkie, mogą się pokładać. Dlaczego cebula się będzie pokładać? Ano dlatego, że będzie zbyt wysoka temperatura w pomieszczeniu. Więc właśnie tu jest ten największy problem. Ale jeżeli się pokłada, to nie przejmujemy się tym. Zawsze możemy trochę przyciąć czubki tej cebuli. Będą na pewno na kanale filmiki z... Będę Wam pokazywać, jak wyglądają rozsady, jeżeli coś zejdzie. Bo ja tu tak zapowiadam, a jak nic nie wykiełkuje. I tu są te nasionka moje. Jeszcze trochę w łupinkach siedzą. Niektóre. Ale wysieję tak. Co wzejdzie, to wzejdzie. W dobrym miejscu, dobrym.
Tych nasionek mi się uzbierało dużo. Zobaczymy, co to wzejdzie. Nie wiem, jaka będzie kiełkowalność, bo jeżeli chodzi o uprawę z własnych nasion cebuli, to nie miałam sposobności jeszcze. Teraz jest pierwszy raz, więc zobaczymy. Będę też wysiewać ze swoich nasion pora, ale por będzie w innym odcinku. Takim już na pewno dużo krótszym, ale też Wam pokażę. O. Przysypujemy. Też centymetrowa do 2 cm warstwa ziemi. Lekko ugniatamy. Oj, wszystko się trzęsie. Potem podlewamy i czekamy. Tak jak już wspominałam, może to zejść różnie w zależności od temperatury nasion, wilgotności, jakie zapewnimy tym roślinkom. I teraz dwie cebule siedmiolatki. I je w zasadzie powinno się wysiewać trochę później. Ja przyspieszyć chcę to, więc wysieję teraz. No zobaczymy, czy na tym wyjdę, czy jednak nie. Pierwsza to jest cebula taka siedmiolatka zielona. Tutaj jest niby siew kwiecień i późne lato, więc zobaczymy. Ja raczej wysieję teraz, wysadzę w kwietniu. Chociaż tu piszę czerwiec, ja wszystko na odwrót. Zobaczymy. Zobaczymy, jaka też będzie pogoda. Bo myślę, że kwiecień to będzie dobra pora. Chyba że te cebulki będą jeszcze zbyt małe, no to wezmę i poczekam, nie wiem, do maja. Ale tak jak już wspominałam, jeżeli boicie się, albo nie za bardzo jesteście pewni, nawet ja nie jestem, więc pamiętajcie, kupujemy cebulkę dymkę i będziemy ją sadzić wspólnie. W tamtym roku super sposób znalazłam na wysadzanie tej cebulki dymki, więc liczę, że w tym roku sukces się u mnie ponowi, że tak powiem. Tam na kanale jest wiele różnych filmików, gdzie byle kiedy pokazuję cebulę. Zbiór cebuli też jest, bo tej cebuli było bardzo dużo, na kilka rat zbierałam w zasadzie, bo wszystkiego naraz to niemożliwe jest nawet przesuszyć, jakby człowiek chciał, a co dopiero gdzieś tam przejeść. Właśnie, ja bardzo dużo cebuli, jeżeli chodzi o cebulę dymkę, w tamtym roku zjedliśmy jeszcze przed urośnięciem, wczesną wiosną. Tutaj jest moja druga cebula siedmiolatka, taka czerwona. Ta też mi się bardzo podoba. I nie wiem, nie wysiewałam jej jeszcze, jak widać, czy nie? A nie jest. A nie, no jest otwarta, czyli wysiewałam. Dobrze kojarzyłam, że wysiewałam.
Nasionka, no identyczne. Zobaczymy, jak potem będą rosły ładnie. Sypiemy dużo, ale możecie mniej. Mi dużo potrzebne jest jej, więc dlatego tak dużo wysiewam. Jeżeli będziecie pikować, to zobaczycie, że tak tych cebul wyjdzie tak dużo później, że braknie miejsca. Ja właśnie w związku z brakiem miejsca nie planuję tego pikować. No, wolę mieć przepikowane na przykład do osobnych pojemników paprykę czy pomidory, ale cebula, no to nie. Nie. W poprzednim sezonie nie pikowałam pora. O tak, nie pikowałam pora. Też był w takich pojemnikach. Trochę taki marny urósł, ale nie, w tym roku się postaram już. Zmieniłam trochę, może nie strategię, no tak, strategię zmieniłam uprawy pora, więc zobaczymy, jak wyjdzie jego uprawa właśnie w tym roku. Dobrze, teraz w tym odcinku to wszystko. Pamiętamy, podlewamy, odstawiamy, jak tylko zacznie kiełkować, dużo światła, wody, nie za dużo, ale żeby było wilgotno ciągle i trochę niższa temperatura. Jeżeli macie na oknach, na parapetach, polecam skręcić kaloryfer. Będzie na pewno chłodniej. Albo wietrzyć co jakiś czas i tak hartować te roślinki. Na pewno będzie na kanale filmik przy problemach z uprawą z rozsady cebuli, więc na niego też zapraszam. Cześć!